Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Witajcie kochani. Dzisiaj zaczynamy od opowieści Darii. Witaj Haniu. Właśnie wysłuchałam najnowszego odcinka podcastu na True Mysteries. Jestem twoją ogromną fanką tego i drugiego kanału kryminalnego. I podjęłam decyzję, że czas już opisać także moje niesamowite historie, których mi było dane doświadczyć. Jest ich trochę, mam jednak nadzieję, że uda mi się je poukładać w miarę chronologicznie. Moi rodzice już nie żyją, zostałam tylko ja z siostrą. Miałyśmy jeszcze jedną, najstarszą siostrę, ale ta niestety zmarła w tragicznym wypadku samochodowym, gdy miała cztery latka. Nazywała się Sylwia. Nie było dane nam poznać naszej najstarszej siostry, gdyż zmarła zanim się urodziłyśmy. Najpierw odeszła mama, po dziewięciu latach tata. Mama zawsze była pesymistką. Widziała szklankę do połowy pustą, a nie pełną. Zamartwiała się o wszystko. Wiele rzeczy widziała w czarnych kolorach. Taka już była. Często powtarzała jak mantrę, że nigdy nie doczeka wnuków, że nawet w trumnie będzie leżała w potarganych rajstopach. To dlatego, że zawsze, gdy ubierała nową parę, zaraz jej się targały. I że jak umrze, to chciałaby, żeby na pogrzebie padał deszcz. W dwa tysiące czwartym roku mamusia zachorowała na nowotwór. W sierpniu było już tak bardzo źle, że karetka zabrała ją do szpitala. To była środa, czwartego sierpnia. Pojechałam z tatą do mamy odwiedzić ją. Siostra była w pracy. Gdy weszłam, mama była już nieprzytomna. Usiadłam obok niej, nieświadoma tego, co za chwilę nastąpi. Tatuś wyszedł na chwilę z sali, a ja chwyciłam mamę za rękę, trzymałam ją i bardzo płakałam. Byłam wtedy młoda, miałam dwadzieścia trzy lata. Gdy tak siedziałam przy łóżku mamy, ta nagle otworzyła oczy i z trudem przechyliła głowę w moją stronę. Spojrzała na mnie i nagle jej oczy zrobiły się tak wielkie, a wyraz twarzy tak dziwny jak nigdy. Mama patrzyła na mnie, ale wyglądało to tak, jakby patrzyła przeze mnie. Zamiast mnie widziała kogoś innego. Jej mina ewidentnie wyrażała tylko jedną emocję – ogromne zdziwienie. Trwała tak kilka, może kilkanaście sekund, cały czas wpatrując się we mnie, ale jakby poza mną. Nagle po jej policzku zaczęła spływać łza. Mamusia zamknęła oczy i odeszła. Głęboko wierzę w to, że w tamtym momencie, gdy przyszło jej odejść, mama nie widziała mnie, lecz Sylwię, swoją pierwszą z trzech córek.
Zawsze powtarzała, że gdy będzie umierać, to chciałaby, żeby Sylwia po nią przyszła. W trumnie, tak jak sama przewidziała, leżała w potarganych rajstopach. Gdy z siostrą ją ubierałyśmy, oczywiście poszło oczko. W dniu pogrzebu pogoda była piękna, świeciło słońce, ale na kilka chwil, w momencie, gdy wprowadzano trumnę na cmentarz, na niebie pojawiły się chmury i przez kilka minut padał deszcz. Zupełnie tak, jak chciała tego mama. Wnuków też nie dane jej było doczekać. Dziewięć lat później odszedł tatuś. Chociaż chorował, nikt się tego nie spodziewał. Wtedy już z siostrą byłyśmy po ślubie, siostra miała córkę, ja trzyletniego synka. Z drugim synem byłam w siódmym miesiącu ciąży. Tato mieszkał z nami. To była niedziela. Wrócił z wizyty u siostry, zjadł kolację i poszedł do swojego pokoju. Nie wiedziałam wtedy, że już nigdy z nim nie porozmawiam. Bardzo przeżyłam jego śmierć. Nie mogłam się z tym pogodzić. Niestety należało zabrać się za organizację pogrzebu. W poniedziałek, zaraz z samego rana, mój mąż pojechał z teściową, aby ta mogła odprowadzić naszego synka do przedszkola i tam z nim zostać, gdyż w tym dniu było pasowanie na przedszkolaka. Ja z mężem mieliśmy załatwiać sprawy pochówku taty. Obudziłam synka i zaprowadziłam go do łazienki, żeby umyć mu ząbki. Dodam jeszcze, że nasza łazienka jest na wprost drzwi wejściowych do domu. Uklękłam przed nim, a tyłem do drzwi wejściowych i zaczęłam myć mu ząbki. Nagle usłyszałam, że ktoś wkłada klucz do drzwi i przekręca zamek. Drzwi otworzyły się, a syn zaczął machać swoją małą rączką do kogoś, kto właśnie wchodził. Pewna tego, że jest to mąż i teściowa, obróciłam się, ale na to, co zobaczyłam, w ogóle nie byłam gotowa. W drzwiach zamiast męża stał mój tato. W całej swojej okazałości. Miał na głowie kaszkiet, w którym chodził, kurtkę, którą właśnie zaczął odpinać i ściągał buty. Wyglądało to zupełnie tak, jakby po prostu wrócił do domu i patrzył wprost na mnie. Trwało to dosłownie kilka sekund, ale tak się wystraszyłam, że zaczęłam panicznie krzyczeć, co z kolei bardzo wystraszyło synka i ten się rozpłakał. Obraz taty natychmiast się rozmył, a ja widziałam już tylko męża i jego mamę. Chcę wierzyć w to, że w ten sposób tata przyszedł, żeby po raz ostatni pożegnać się ze mną. Tata zmarł w domu, ale lekarze odstąpili od sekcji, gdyż chorował. Bardzo często myślałam o tym, czy cierpiał, czy go bolało.
Pewnej nocy miałam sen. Wchodzę do kuchni, a tam tatuś stoi i zmywa naczynia. Zdziwiona tym faktem pytam go, co tu robi, bo przecież wiem, że nie żyje. A on spojrzał na mnie, uniósł prawą rękę, dotknął swojego serca i powiedział: tu Daria, o tu mnie boli, bardzo boli. Obudziłam się i już wiedziałam. Tatuś chorował na serce. Myślę, że przyszedł do mnie we śnie i powiedział, na co zmarł. Kilka lat po śmierci taty musiałam przejść operację głowy, dość poważną, ale na szczęście operowali mnie przez nos. Miewałam już wcześniej inne zabiegi i nieraz miałam podawane znieczulenie ogólne. Wiedziałam więc, że zasnę i obudzę się już po wszystkim. Nigdy do tej pory podczas takich zabiegów nic mi się nie śniło. Tym razem jednak było inaczej. Na sali operacyjnej podano mi środek i zasnęłam. Tyle, że miałam sen. Śnił mi się tatuś i jego brat, a mój chrzestny. Byli ubrani cali na biało, w cudownym białym pomieszczeniu, w którym były tylko schody, również białe. Tata i wujek stali na najniższym ze stopni i wyciągali po mnie ręce. Wołali mnie. Chcieli, żebym podeszła do nich i poszła z nimi. Tak zrobiłam. Podałam tacie rękę i zaczęłam wchodzić z nimi do góry. Czułam się wspaniale. Byłam szczęśliwa, spokojna. Nigdy wcześniej nie zaznałam takiej błogości umysłu. I nagle usłyszałam, jak ktoś wymawia moje imię. Daria, Daria, obudź się, Daria. Otworzyłam oczy i zobaczyłam salę operacyjną i lekarza, który mnie operował. Powiedział, w porządku, teraz możesz iść spać. Co to było? Nie wiem. Czy tylko mi się to przyśniło? Miałam już kilka razy znieczulenie i nigdy nie śniłam podczas operacji. Wierzę jednak, że to nie był sen, że tata i wujek naprawdę tam byli. Od tego czasu zastanawiam się, co by było, gdybym w tym śnie podczas tej operacji weszła z nimi na te schody. Czy dziś byłabym tu, gdzie jestem? Od tego czasu zawsze, gdy w moim życiu ma wydarzyć się coś ważnego, to na kilka dni lub na kilka tygodni wcześniej śnią mi się mama lub tata. Czasami obydwoje razem w jednym śnie. Ale zawsze, gdy czekam na coś ważnego, na przykład wyniki badań. Nieraz boję się, że rodzice chcą mnie ostrzec przed czymś złym, a może tylko dodać wsparcia, otuchy. Mam nadzieję, że chcą tylko powiedzieć, że będzie dobrze, żebym się nie martwiła na zapas.
Droga Haniu, mam jeszcze kilka niesamowitych historii, ale to już w innym mailu. Pozdrawiam Cię gorąco i bardzo, bardzo dziękuję za to, co robisz. Do usłyszenia na antenie, Daria. Kochana, dziękuję za tę wzruszającą, piękną opowieść. I ja też wierzę, że twoi rodzice, jeśli przychodzą, to tylko po to, żeby dodać otuchy. Czy to tylko sny? Być może, ale warto wierzyć, że coś więcej. Prawdziwy kontakt z ludźmi, którzy cię kochają. Odwołamy się też trochę do komentarzy. Na przykład Małgorzata Majka pisze. Czytając komentarze przypomniałam sobie o kilku zdarzeniach, takich przypadkach z mojego życia. Gdy synek miał roczek, wracaliśmy od teściów do siebie, kilkanaście kilometrów. Po przejechaniu może dwóch kilometrów zorientowałam się, że zapomniałam butelek do mleka dla dziecka. Zawróciliśmy. Czułam, że muszę wrócić. Gdy ponownie ruszyliśmy w stronę domu, musieliśmy po kilku kilometrach zawracać i jechać okrężną drogą, bo na naszej trasie był wypadek śmiertelny. Te kilka minut, bo powrót zajął nam może z pięć minut, prawdopodobnie nas uratowało. Wcześniej, gdy jeszcze byłam w ciąży, jechałam sama do teściów w odwiedziny. Była to końcówka zimy. Wyjeżdżając z miasteczka na drogę krajową, wpadłam w poślizg. Skręcałam w prawo, niespodziewanie znalazłam się na przeciwległym pasie ruchu. Zdążyłam tylko krzyknąć z przerażenia, bo przed maską widziałam przód tira. Odruchowo zamknęłam oczy, a gdy je otworzyłam, byłam na swoim pasie. Nie umiem tego wytłumaczyć. Ten tir był dosłownie przed moim nosem. To były sekundy. Wjechałam na lód. Nie zareagowałam w żaden sposób, tylko ten krzyk przerażenia. I nagle byłam na swoim pasie. Ten tir obok. Jechaliśmy w przeciwnych kierunkach. Trzęsłam się całą drogę. Pojechałam dalej. Teraz myślę, że byłam w jakimś szoku. Nie umiem tego wytłumaczyć. Mam głębokie przekonanie, że wiele razy doświadczyłam takiej cudownej ingerencji. Długo by pisać, ale jeszcze kilka podobnych doświadczeń mam na swoim koncie. Dziewczyny, piszcie, moje drogie, czekamy. I coś od Szymona. A ja miałem taką sytuację. W drugiej klasie liceum miałem bardzo pod górkę z języka polskiego. Sporo luf wpadło do dziennika. Sytuacja zaczęła się robić niewesoła. I nagle przez tydzień zaczęło mi się śnić, że dostaję czwórkę. I tę czwórkę otrzymałem za odpowiedź ustną. To była moja jedyna czwórka w drugiej klasie, ale uratowała mi skórę.
Jeszcze jeden komentarz. Ja w prorocze sny wierzę, bo sama przeżyłam coś podobnego, choć ani wierząca za bardzo nie jestem, ani w jakieś paranormalności nie wierzyłam. Do czasu. Otóż jakieś dziesięć lat temu zaczęłam mieć jakieś dziwne sny. Rano nie pamiętałam nic szczególnego z nich, ale zapamiętywałam datę, która wciąż się powtarzała. dwudziestego piątego sierpnia. Jak przez mgłę pamiętam też, że był tam podany rok, ale nie pamiętałam go. To trwało ze dwa lata, tak dwa, trzy razy w miesiącu. Nawet zaczęłam żartować do rodziny, że znam datę swojej śmierci. Będzie to dwudziestego piątego sierpnia, ale nie wiem jakiego roku. Potem była przerwa w tych snach, jakieś trzy lata, a potem pojawiły się ze wzmożoną siłą. Doszły do tego sny, że stoję między dwoma trumnami, w których leżą jeszcze jakieś starsze kobiety. Potem znowu na parę miesięcy spokój i powoli zaczęłam zapominać. Pewnego dnia jechałam za szybko i spowodowałam wypadek. Deszcz, śliska nawierzchnia, nie zapanowałam nad autem. Wywaliło mnie na przeciwległy pas i zderzenie czołowe przy prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. To było dokładnie dwudziestego piątego sierpnia. Auta w rowie. Mnie nic się nie stało, oprócz kilku siniaków i szoku. Ale w tym drugim aucie jechały cztery starsze osoby, wszystkie pod dziewięćdziesiątkę. Wylądowałyśmy w szpitalu i dwie z tych osób, dwie kobiety, zmarły. Jedna tydzień po wypadku na wylew, druga trzy tygodnie później na zator. Dostałam zarzut nieumyślnego spowodowania śmierci dwóch osób. To, że ja nie zwariowałam wtedy, to chyba był cud. Jeśli nazwać koszmarem to, co wtedy przeżyłam, to jakby nic nie powiedzieć. Mieszkam w Niemczech, obcy kraj, obce prawo i takie coś. Niemieccy prokuratorzy potraktowali mnie nadzwyczaj łagodnie i dostałam tylko karę finansową do zapłacenia. Dziś znowu normalnie funkcjonuję, pracuję, ale wciąż mam w pamięci fakt, że pozbawiłam życia dwie osoby. Muszę z tym żyć. A przecież coś mnie ostrzegało od wielu lat. Tylko ja nie umiałam tego komunikatu właściwie odczytać. I komentarz od C. Miałam wówczas wyjechać w długą trasę samochodem na zmianę z moim tatą. Tę drogę pokonywaliśmy już wielokrotnie wcześniej. Tym razem zaplanowaliśmy wyjazd na drugą w nocy. Poszliśmy spać około dwudziestej, ale oboje nie mogliśmy zasnąć. Wizja wyjazdu o drugiej z jakiegoś powodu wywoływała u mnie potworny strach.
jakiego nigdy wcześniej ani później nie doświadczyłam. Bałam się tej trasy w kompletnie irracjonalny, ale obezwładniający sposób. Trzęsłam się z zimna, oblewał mnie pot. O dwudziestej drugiej mój tata stwierdził, że jednak nie zaśnie i możemy wyjechać wcześniej. Po tych jego słowach mój paraliż ustąpił natychmiast. Nie wiem, co by było, gdybyśmy wyjechali o drugiej. Ale myślę, że pewne rzeczy po prostu muszą nam się przydarzyć w konkretnym czasie i miejscu. A na koniec zapraszam na opowieść od Angeliki. Pojechałam z moim chłopakiem na Mazury. Wynajęliśmy pokój w gospodarstwie agroturystycznym. Dla nas wtedy było ono zupełnie przypadkowe. Nie znaliśmy gospodarzy ani historii tego miejsca. Szukaliśmy w internecie, spodobało nam się i wybraliśmy to miejsce. Urządzone to było w ten sposób, że stał tam dom gospodarzy, ale z boku coś w rodzaju letniego domku. Właściwie był przyklejony do tego głównego domu, ale jednocześnie osobny. Jednak, kiedy akurat w tym letnim domku nie było gości, można było spokojnie wejść do niego i przejść łatwo do tego głównego budynku. Było to nawet o wiele łatwiejsze, dlatego że tak bezpośrednio z parkingu. Kiedy w domku byli goście, ktoś, kto przyjechał do gospodarzy, musiał obejść trochę naokoło cały ten duży budynek i wejść od zupełnie drugiej strony. Kiedy tam zajechaliśmy, od razu zaczęliśmy się już trochę rozpakowywać. Drzwi pomiędzy nami a gospodarzami były zamknięte, dostaliśmy klucz, ale powiedzieli, że jeżeli chcemy wejść do ich kuchni, czy też o coś zapytać, albo na przykład zrobić pranie, możemy śmiało pukać albo nawet otworzyć drzwi i wejść, bo ta strefa na parterze to jest właściwie taka gospodarcza, na wpół otwarta dla gości. Kończyliśmy się już rozpakowywać, gdy nagle tymi naszymi drzwiami od strony parkingu wparował nam do środka jakiś mężczyzna. Ale od razu wiedzieliśmy, że coś jest nie tak. Był taki dziwny. Z jednej strony wyglądał normalnie, ale z drugiej miało się wrażenie, jakby był trochę nierealny, jak postać z jakiegoś filmu. Ale nie chodzi tu o to, że tak był ubrany albo tak się zachowywał, tylko o to, w jaki sposób było go widać. To nie był taki naturalny widok człowieka, który po prostu wszedł. To był jakby jego obraz, niby trójwymiarowy, ale taki trochę bezcielesny, jakby leciutko przezroczysty. Nie potrafiliśmy potem tego dobrze ująć w słowa, ale i tak myśleliśmy o tym dopiero potem, bo w momencie, kiedy wszedł, byliśmy zupełnie zaskoczeni. Wszedł, zupełnie nic nie powiedział, jakby kompletnie nas nie zauważył.
Przeszedł do tych drzwi, które prowadziły do części domu gospodarzy, otworzył je. Okazało się, że akurat nie były zamknięte na klucz. Widocznie kiedy gospodyni demonstrowała nam, gdzie prowadzi to przejście, to tak to zostawiła, sądząc, że zamkniemy, jeżeli będziemy chcieli. W każdym razie otworzył sobie drzwi, przeszedł przez nie, zamknął je za sobą i tyle go widzieliśmy. Właściwie nic się nie stało. Nie był ani niebezpieczny, niemiły, nie zrobił żadnej awantury, ale poczuliśmy, że nasza prywatność została tu naruszona. Wszedł ani me, ani b, nie powiedział kim jest, nawet dzień dobry nie powiedział. Przeparadował przez nasz pokój, obok walizek, naszych rzeczy i poszedł sobie do gospodarzy. Po jakimś tam czasie spotkaliśmy się z nimi. No i opisuję im, że była taka sytuacja, nie słyszeliśmy wprawdzie, żeby podjechał samochód, ale wszedł taki bardzo wysoki pan, ubrany w taką półelegancką kurtkę, może nie płaszcz, ale coś w tym rodzaju, tylko to było krótsze, w niebieskiej koszuli, bo to mi się rzuciło w oczy, a do tego w dżinsach i traperach. Cały ten zestaw był taki dosyć dziwny, tak jakby ten pan wyszedł prosto z pracy, ale nie zdążył się przebrać do końca. Został już w tej swojej koszuli biurowej, ale założył tylko wygodniejsze spodnie i buty, które przydadzą mu się na Mazurach. Widziałam, jak gospodarzom otwierają się szeroko oczy. Dosłownie zdębieli. Miałam wrażenie, że tej pani domu włosy dosłownie stanęły dęba. No to pytam się, czy ten pan był u nich, czy ich zastał, czy się spotkali i dlaczego właściwie wszedł w ten sposób do ich domu. Przecież widział, że jesteśmy w środku i czy można by mu było zwrócić uwagę, aby tak nie robił. Gospodyni przysiadła. Mówi, że raczej sobie z nim nie porozmawia, ponieważ on nie żyje mniej więcej od trzech lat. To był turysta, który przyjeżdżał do nich latami i bardzo dobrze go wyczułam. Dokładnie tak było, jak mi się wydawało. Nie mógł się doczekać w piątek po pracy, aż wreszcie będzie na ukochanych Mazurach. Był już spakowany, wszystkie bagaże miał w środku samochodu i od razu, kiedy wychodził z tej swojej korporacji, jechał prosto do nich. Jeszcze w łazience, w pracy, zmieniał spodnie i buty, koszuli to już mu się nawet nie chciało i zawsze tak właśnie wyglądał w piątki, gdy do nich przyjeżdżał. Kiedy założyli gospodarstwo agroturystyczne, mniej więcej dziesięć lat wcześniej, był ich pierwszym gościem. Zawsze mieszkał właśnie w tej części budynku przeznaczonej dla turystów, czyli w tej naszej. Oprócz pokoju po prawej stronie była też kuchnia, łazienka, taka wnęka, którą chyba można by nazwać garderobą. Miał więc tam dość wygodnie, oni zaczynali interes, nie byli też wówczas zbyt drodzy, a on był zachwycony. Miejsce było bardzo dobre, zawsze je chwalił, uważał, że ma wszędzie blisko. Wypoczywał tu jak nigdzie indziej.
A potem, kiedy jechał gdzieś w te strony, ale nie do nich, tylko na przykład zwiedzać zupełnie inne zakątki Polski, zatrzymywał się zawsze. Kiedy widział, że ten apartament jest posprzątany, drzwi są otwarte, po prostu przechodził przez niego, zaglądał do nich, zawsze porozmawiali, wypili razem kawkę, dostał coś dobrego, a czasami on przywoził jakieś ciasto, posiedzieli chwilę i jechał dalej. I tym razem zachował się bardzo podobnie, tylko że to nie mógł być on, bo nie było go już na tym świecie. Widzieliśmy więc ducha? Nasi gospodarze powiedzieli, że oczywiście innego wyjścia nie ma. To musiał być on, ten ich pierwszy gość, turysta, z którym zżyci byli najbardziej i który najwyraźniej tęsknił za chwilami, które tutaj spędzał. Zawsze mówił, że nigdzie nie da się odpocząć tak jak tu. Moi kochani, dziękuję Wam już za tę chwilę razem. Mam nadzieję, że od czasu do czasu dreszczyk emocji przebiegł Wam po plecach, bo trochę o to tu chodzi, a jednocześnie czujecie się całkowicie bezpieczni. Ściskam Was mocno, proszę o łapki w górę, podbicia, subskrypcje, a przede wszystkim o polecanie tego kanału, żeby przetrwał. Buziaki i pa pa!